Siema, siema, widzę, jestem Kacperikson i kto?
CRT.
No i dziś będziemy zbierać dowody na Chena.
Chana?
Tak. Robimy tak naprawdę dla Papalardo. U Szymka na kanale napadaliśmy na bank.
Właśnie.
No a dziś tak naprawdę zdradzimy Chana po to, no aby on poszedł już za kraty. W sumie w ostatnim odcinku też wam o tym mówiłem, że on pójdzie za kraty, więc pójdzie.
U mnie chyba.
U mnie. Skaczemy na mordę. Właśnie, wyjeżdża jeden samochód Chena.
O nie, ten... Ja mu ukradnę ten samochód. Mogę mu go ukraść potem?
Który z tego co dobrze pamiętam chyba ukradli.
Ej, bo mnie przewrócił! Nie widzi ochroniarza.
No chyba <coughs> no ślepy chyba jest. A widzowie.
A mogę sobie wziąć ten samochód?
Nasłuchajmy.
A mogę go sobie wziąć?
Co oni tam mówią.
A on tu będzie stał, nie?
No.
Okay, gang, it's that time of the week again. We gotta pay up all these guys we've been having steal cars for us,
Oni tutaj gadają?
No.
so listen up. Pink, you're meeting Ray on the balcony of the pharmacy. Lee, Bobby's waiting for you in the alley next to Chan's. And Fang, you're gonna take delivery of a rare car from Blake at the limo place. If you understand your job, then remain perfectly silent.
Cornback,
Off you go. You know, we'd make a lot more profit if we just stole cars ourselves.
Cornback.
Proof of three crimes in three different locations. How on earth am I gonna get those evidence against all of them?
Caucasian, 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 Caucasian Shepherd.
Wait, what if I wasn't on Earth? If I get on top of the pagoda in the park, I could see all of those meeting points.
Więc tam będziemy zbierać dowody.
Kradnę mu samochód.
Na Chena.
This is an emergency.
Aha, to nie ma szybkości ten samochód. No widzicie, widzowie.
Ja mu kradnę samochód. Mogę mu ukraść?
Keep your eyes on the road, Chase.
O kurde! Wpierniczyłem go do wody.
Ale nie niszcz mi tego samochodu, Ale nie niszczysz go, nie?
Do wody się dostał. Nie zniszczę go.
Bo jak zobaczę jakąś ryszę, to mnie on czepnie ten gość.
Jak zobaczy rachunek.
A już ja kradnę ten samochód.
Nasłuchamy, widzowie.
Got to the pharmacy yet.
Jeszcze jak nie wyskakuj, bo
A ja chcę zobaczyć, czy jest mój tam samochód dalej. Jest tam?
może i
To zobacz, czy jest, a to któż to jest? Też Chan?
mamy, widzę, pierwszą tutaj zdjątko.
And picture number one is uploaded.
Zrobione jedno zdjęcie.
Ale czemu ja nie mogę robić?
Nie ruszaj się, nie.
Trace that boat back to you, Ping.
A jestem ochroniarz.
Next up, Lee in the alleyway.
Dobra, tu mamy następnych oprychów, którzy coś tam robią. Oczywiście należą oni do Chena.
A Barry i Chen mają coś wspólnego?
Prodigy, Lee, boy. I just need a shot of Feng receiving that stolen car,
Co?
Co?
and I'm done.
Barry i Chen mają coś wspólnego?
Nie.
A Barry coś się z nim dzieje?
Nie on uczy kung fu.
Co?
Przecież on uczy kung fu.
A, samochód przydał.
Uwaga. Nie dałem temu typowi wyskoczyć, no ale
Teraz łazimy?
Fuzzy wuzzle. That's Feng, but the car's obscured. I need to get a closer shot.
trzeba bliższego ujęcia. No bliższego się nie dało. Teraz człowiek bez ruchu. Uśmiech, panowie. Taką dam miniaturkę. <laughs>
Ale będzie inna miniatura.
Będzie idealnie pasowała.
Stolen car. Hey, you! Stop that!
Dobra, i tak was wszystkich powalimy, bo my znamy kung fu. Mimo że wy jesteście Chinolami, to nie wiem, jak wy możecie go nie znać, ale... Wszyscy? Jeden jeszcze, gdzie on jest?
Tutaj jest.
Kołowrotek mu zrobimy.
Dobra, wsiadam do samochodu.
A ja biorę ten skradziony.
Ja w sumie też mu kradnę.
I'm looking at the pictures you just uploaded. I don't think anyone's gonna pay you to photograph their wedding, but they'll just about Do as evidence.
That was almost a compliment.
Anyway, I've got undercover officers arresting the other gang members you photographed. So if Chan calls you, you know nothing.
Ja bym tak stał.
I don't want anything spooking him until we can get one of his gang members to testify against him.
Yes, Chief.
Dobra. Chana za chwilę złapiemy. Odblokowaliśmy jeszcze aparat, który mamy pod przyciskiem górnym. Tym oto tu klikam.
A gdzie jest moja droga?
Nie, to nie jest aparat. To jest aparat? Tak. Nie, to nie jest aparat.
Ale my już to wcześniej odblokowaliśmy.
A, to jest aparat. Jedna mała fuszka dla Chena.
Jedna mała. No to jest mój chyba, nie?
Tak, i pod tym jest... To beknął.
<laughs>
Driver! I know nothing. Don't worry, most of my staff are...
Serio to włączyłeś?
No, przez przypadek. Miałem to mieć włączone, ale to się łączyło.
But not you! I like you a lot! Wait, I did that wrong. Can I help you, sir? Yes, I have a job for you. Get to the Crescent Park Wharf.
Gdzie mam jechać?
Now!
Dobrze.
Jedna mała fuszka dla Chena.
Czemu zawsze każdy się musi nas drzeć? Z tym jak on nie zauważył, że myśmy zarąbali jego teoretycznie samochód.
Właśnie. Właśnie.
Skaczę przez hotel. A co mnie widzowie? Ja lubię skakać.
A to jest szybciej jedzie, ty czy ja?
Teoretycznie ja już jestem bliżej.
A ja źle jadę?
No i my już prawie na miejscu.
A ja źle jadę?
Jestem na parkingu.
A ja źle jadę czy dobrze?
No dobrze, ale dłużej będziesz jechał.
Gdzie ja mam jechać, bo ja nie wiem.
Are you there yet? Yeah. This job was meant to be for Feng, but I can't find him, or Li, or Fu, or Ping.
Gdzie mam jechać? Tu?
Maybe they're all getting coffee? Are you saying my coffee is bad?
Tu jest to?
No! Something's up, and the only men I have left are you. And this bunch of dregs!
Tu jest to?
<sighs> So, with all my most trusted employees missing, you're going to have to do the job for me.
No i
What is it? I'll give you the details later. No one can know about this. Just take my boat from the wharf and get to Apollo Island.
trochę się kamera, widzę, przekrzywiła, ale wróciła na formę. Oj, znowu.
Więc widzowie,
Teraz ja będę, nie?
Więc widzowie, ze mną był kto?
Serce.
I elo. A robi drugie.